Witamy was na turnieju Tytanów! Nadajemy prosto z górskiej dżungli Tiger Sharka! Uuu! Nieustraszeni zawodnicy zmierzą się dziś z naprawdę trudną trasą!
Dzisiejszy turniej będzie ostry jak moje zęby! <laughs> Tylko musicie być szybcy i zwinni, jak ja!
Przypominam, że jesteśmy w dżungli i że są tu wysokie góry! Sprawdźmy atrakcje przygotowane dla naszych traków! Będą je ścigać rozpędzone głazy! I czeka na nie rozbujana kłoda oraz ogromny skok! Muszą się dobrze rozpędzić, inaczej wpadną w pułapkę Tiger Sharka! I po raz pierwszy w historii przegranymi zajmie się najeżona zębami maszyna! Ua! Gigantyczny pożeracz aut Mega-Wrex! Nadszedł czas na start! Puchar sam się nie zdobędzie! Jedziemy! Na początek! Shark Rick kontra Tiger Shark! Czyja płetwa pierwsza? <laughs> Na rekina! Dajcie nam powtórkę! Tiger Shark obejmuje prowadzenie na początku! Potem ciągle mknie i oddaje skok! O, wpada po drodze we własne sidła, ale pędzi dalej po zwycięstwo! Shark Rick daleko za nim! To nie jego dzień! Tiger Shark przechodzi dalej!
Wygrywa prawdziwy drapieżnik! <laughs>
A, nadciąga pożeracz Mega-Wrex! Ała! To jest poważny cios dla płetwy!
Katastrofa!
Przed wyścigiem rozgrzewa się już Five Alarm! Zawsze gotowa do kolejnej misji!
Mam w zbiornikach tyle wody, że zgaszę wszystkich przeciwników. Pajrana myśli, że lubi się pluskać, ale będzie mieć przechlapane. O tak!
Pyrana! Oraz Five Alarm! Ohohoho! Pyrana jako pierwszy mija wiszącą kłodę i skacze bardzo wysoko i daleko! Five Alarm spada z progu i toczy się prosto w stronę pułapki, a Pyrana wpada na metę kołami do góry! Zwycięża Pyrana!
Się kołuje kołami!
Dokładnie tak jak mówisz!
Demo Derby! W starciu z Mega Rexem! Dzikie bestie! Demo Derby i Mega Rex pędzą na łeb na szyję! Demo Derby pędzi w dół zbocza! O nie! Mega Rex niestety nadział się na pułapkę, torując Demo Derby drogę do zwycięstwa! I do fanów, którzy na nią czekają! Ha!
Ale jazda!
Powrócił pożeracz Mega Rex! Uwaga! A, wyrzucił go tyłem! To raczej nie było zbyt przyjemne. Snakebite! Kontra! Bone Shaker! To będzie wyścig o ostatnie miejsce w półfinałach! Rety, a było tak blisko! Dajcie powtórkę! Świetny start obu traków. Oba przebijają się przez kłodę i mkną w dół prosto do mety. Snakebite wyprzedza podczas skoku i perfekcyjnie ląduje. Bone Shaker wpada w tłum fanów, robiąc niezłe zamieszanie. A Snakebite zatapia kły w soczystej linii mety.
Zaraz się spotkamy!
Przed nami półfinały! Na państwa ekranach rozgrzewający się właśnie przed następnym starciem Tiger Shark, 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 Shark. Tiger Shark, jak zamierzasz pokonać swego przeciwnika, ha?
Ha, zawsze wyczuwam strach u tych słodkowodnych. Czas pokazać im w końcu, gdzie raki zimują. I kto tutaj jest prawdziwym drapieżnikiem?
Tiger Shark! Oraz Piranha! Te rybki pomachają płetwami o tytuł Króla Oceanu! Ależ zwycięstwo! Zobaczmy to jeszcze raz! Piranha mija kłodę i prowadzi o ząb! Tiger Shark nurkuje i wypływa na pierwszej pozycji! Piranha gubi jednak wszystkie zęby! Nie jest dobrze! Tiger Shark wpływa do wielkiego finału w pięknym stylu! Co za emocje! Ha, ha!
Bój się bójki!
A oto i głodny dinozaur! O, Megarex zafundował sobie popołudniową przekąskę!
On ma zęby ostrzejsze od moich!
Za moimi plecami rozgrzewa się właśnie Demo Derby! Droga Demo Derby! Znasz dobry sposób na uniknięcie pułapki Tiger Sharka?
Ha! Ja po prostu zawsze jadę dziko. Lecimy!
Oto pędzi wiatr i gorąca głowa. Nie nadążysz za tą dziewczyną.
Podpełznij tu, Snakebite, to pokażę ci demo z tym, co potrafię!
Demo Derby! Oraz Snakebite! Nieźle! Ale wyścig! Pokażcie powtórkę! Oba traki palą opony, gdy mijają rozbujaną kłodę i pędzą w dół zbocza! Snakebite obejmuje prowadzenie zaraz po skoku! O nie! Snakebite wpadł prosto w pułapkę Tiger Sharka, a Demo Derby kradnie mu zwycięstwo! I to Demo Derby przechodzi do finału!
Uhuhu! To się nazywa jazda!
Gratulacje, Demo! A, coś się zbliża do Snakebite'a! Jemu się chyba tak łatwo nie wyślizgniesz.
O, wy tak na serio?
Stało się! Przed nami wyścig o wszystko! Gorąca głowa zmierzy się z groźnym drapieżnikiem. Kto wyjdzie z tej potyczki niepokonany?
To jest moja dżungla!
Nie wydaje mi się. Dzikość to moje drugie imię.
Kto zostanie królem lub królową dżungli? Ten zdobędzie Puchar Tytanów! Ależ co za szaleństwo! Obejrzyjmy to jeszcze raz! O! Oboje przedzierają się przez kłodę! Tiger Shark pokazuje pazury i wyprzedza konkurentkę na zboczu! Traki oddają skoki! Aaaa! Demo Derby niestety wpada w siatkę, a Tiger Shark pędzi po zwycięstwo!
Bój się bójki!
Nadjeżdża pożeracz Megarex na popisowe danie szefa kuchni! Ma apetyt, żeby tylko nie zarysował lakieru!
O, to było dzikie.
Pułapka Tiger Sharka tym razem zadziałała. Nasz drapieżnik udowodnił, że rządzi na tym terenie i że należy mu się Puchar Tytanów! A już niedługo kolejny turniej Tytanów!